4 października odbędzie się kolejna edycja akcji Kielce biegają. To impreza, która od 6 lat cieszy się dużą popularnością, a uczestniczą w niej zarówno wytrawni biegacze, jak i ci, którzy po prostu lubią ten rodzaj aktywności fizycznej.
Od kilku lat jesienią Kielce biegają. Biegają od najmłodszych do najstarszych. W tym roku będzie podobnie. Zapraszam wszystkich do biegania, a tych, którzy nie biegają, do kibicowania. Powiem tylko tyle, że w tym roku dla grupy najbardziej zaawansowanej będzie bardziej wymagająca trasa, co podniesie, myślę, atrakcyjność.
Tegoroczny bieg przeprowadzony zostanie w czterech kategoriach wiekowych. Urodzeni w 2002 roku i młodsi oraz roczniki 2001-1999 będą mieli do pokonania dystans długości 1300 metrów, rozpoczynający się na wysokości hotelu Best Western Grand Hotel z finałem pod pomnikiem Henryka Sienkiewicza. Starsi zmierzą się z trasą liczącą 2700 metrów przez ulicę Sienkiewicza, Solną, Park, Wzgórze Zamkowe, ulicę Jana Pawła II do pomnika Henryka Sienkiewicza. Zgłoszenia przyjmowane będą do 1 października. Osobiście w Wydziale Edukacji, Kultury i Sportu Urzędu Miasta Kielce, również za pośrednictwem poczty elektronicznej lub faksu, a także w dniu imprezy od godziny 9:30 do 11:30 w Biurze Zawodów na starcie biegu, który będzie trwał od 11 do 13. Organizatorami akcji są Wydział Edukacji, Kultury i Sportu Urzędu Miasta Kielce oraz radny Miasta Kielce Jacek Nowak. Na zwycięzców czekają nagrody. Szczegóły dotyczące warunków zgłoszenia oraz regulamin biegu dostępne są na stronie internetowej Urzędu Miasta Kielce.
37 sekund i 60 setnych sekundy.